I to Młodzież Wszechpolska. Młodzież Wszechpolska robiła plakaty z naszym wizerunkiem, że my nawołujemy do szczepień. I gdybyśmy byli z Marcinem zapieczeni, byśmy ich postawili przed sądem i wygralibyśmy tę sprawę. Ale jakby to się roznosiło po naszej stronie barykady, że zwalczamy chłopców, narodowców z Młodzieży Wszechpolskiej. A oni nie są żadnymi narodowcami polskimi. Oni, znaczy te doły na pewno tak, ale ci z zarządu, to oni nie są Polakami, oni są polskojęzyczni.
Niektórzy. Czy wszyscy, nie wiemy.
No, yy, kierownictwo Młodzieży Wszechpolskiej tak postrzegam. Ich kunktatorstwo, ich wstrzemięźliwość w całym okresie pandemicznym, gdzie mogliby się wykazać jako obrońcy narodu, siedzieli na swoich słodkich dupinkach i nie zabierali głosu. A nawet jak robili swoje em, różne spotkania partyjne, to wszyscy w maseczkach. Wszyscy w maseczkach, no w kagańczykach. I nawet sobie słodkie selfie robili w Kielcach. I też każdy w maseczce. Jak oni się potem rozpoznali, to ja nie wiem.